Słuchajcie, jesteśmy na drugim zlocie powiatu tarnowskiego. Jesteśmy z moimi najlepszymi koleżankami, Sylwią i Anią. Zobaczcie, jakie mają piękne przebranie. Czyli nasz diabełek i pani lekkich obyczajów, ale to wiecie, to są tylko żarty. Słuchajcie, dostaliśmy piękne pakiety startowe. Pani kamerzysta tutaj zrobi nam sobie przybliżenie, co mamy. Zobaczcie, mamy taką opaseczkę. O, proszę bardzo, pamiątkową. Bardzo przydatna, jak się idzie po pijaku w nocy w terenie niezabudowanym, to na pewno to może uratować wam życie. Mamy piękną koszulkę, tak jak w tamtym roku. Kurde, pani, jakie ma aparaty. Cholera, jestem zboczony pod ten temat, bo sam jestem fotografem. Zobaczcie sobie, jakie... O nie, no w tym roku są jeszcze piękniejsze bluzy, jak w tamtym. Zobaczcie, jaka piękna, ale jaki bogaty, ale naprawdę jest, zobacz jaki materiał. Naprawdę to nie jest jakaś chińszczyzna, tylko bawełna 100,
Bawełna.
1, 1.
102%. Taki dyplom dostaliśmy. Pani kamerzysta sobie sumuje.
1, 1, 1.
Co mamy tutaj jeszcze? Pakiet startowy, to jako uczestnicy dzięki temu mamy saunę, mamy tutaj, to może pani kamerzysta sobie wziąć i tutaj dać na stanowiska, będzie tam kiełbaska, herbata. Proszę bardzo, co dalej mamy? Mamy, mili państwo, takie świeczuszki na romantyczne wieczory z moją policjantką w łóżku, więc się sprzedadzą.
1, 1. 1.
Proszę, bo ale na bogato w tym roku.
1, 1.
Patrz, jakie piękne kubeczki pamiątkowe mamy. Zobaczcie sobie.
1, 2, 3.
Kocyk to kocyk się sprzeda tutaj z panią kocyk.
Ręczniczek.
Ręczniczek się sprzeda, zobaczcie sobie. Jest nasz organizator, jest.
1, 1, 1, 1, 2, 5.
Jest Krzysiu. Zobaczcie sobie, to taki kocyk po morsowaniu, po wyjściu z wody. Super się sprzeda. Nie no, czapeczka. Zobaczcie, jaka piękna czapeczka. Też jakość premium. Też naprawdę bardzo, o wiele, o wiele, o wiele, o wiele bogatsze te pakiety są niż w tamtym roku.
1, 1, 1.
Długopis, to też się może tobie sprzedać. A nie, to za małe, to nie. To nie. Przypinka. Przypinka. Przypinkę mamy i co mamy? I mamy ulotki firm, które pewnie sponsorują sponsorów tego zlotu. No, to naprawdę na bogato, na bogato. Jeszcze macie czas przyjść, jeszcze zaczynamy o 12 zlot. Zapraszamy razem z naszym diabełkiem i panią lekki obyczajów. Pozdrawiamy Kazimierze Wielkie, pozdrawiamy Ewę, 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 Ewa, pokaż się, chodź Ewa. O, tak wygląda Ewa, tak jest. I tak wygląda cały zlocik, zobaczcie sobie.
Dajemy, dajemy. Słuchajcie i do zobaczenia, widzimy się tutaj, macie jeszcze czas, godzina 12. Widzimy się w Żabnie koło Kakałka. Do zobaczenia, pozdrawiamy Kazimierz Klub Endorfina. Cześć!